Cześć widzowie, dzisiaj odcinek, który miał w ogóle nie powstać, ale stwierdziłem, że tak spontanicznie na szybko nagram. Tematem tego odcinka jest grafika, którą wylosowałem 1 lipca podczas konkursowego losowania tematów do konkursu Za drzwiami horroru 2. Konkurs ten organizuje Piotr Czaplicki z kanału Zaczytany. Tak więc przechodząc od razu do sedna, przedstawiam Wam tę oto grafikę, którą sobie wylosowałem, czy właściwie nie ja wylosowałem, tylko piekielne koło fortuny Piotra. Teraz tak, co my tu mamy? Na pierwszy rzut oka podczas losowania wydawało mi się, że to po prostu jest tylko i wyłącznie jakaś tam tancerka cyrkowa, no i ona tam sobie najprawdopodobniej tańczy. No i faktycznie, tutaj mamy jakiś tam, powiedzmy sobie, cyrkowy element, jakiś taki fragment pawilonu, no i mamy tancerkę. Ale w związku z tym, że jutro zamierzam przysiąść do tworzenia tam jakiegoś planu, jakiejś fabuły, postanowiłem, że troszkę się lepiej przyjrzę tej grafice. No i stwierdziłem, że przy okazji nagram o tym materiał, taką relację z tego, jak ja doszukuję się tutaj pewnych szczegółów. I zacznijmy sobie może od lewej strony, od dołu, od lewego dolnego rogu. Będę sobie przybliżać, żeby dokładnie wyłapać wszystkie detale, chociaż na pierwszy rzut oka tutaj niewiele widać, no bo jest zwyczajnie ciemno, mam tu jakieś tam płytki nierówno ułożone i ciemność. Generalnie dominuje w tej części dominuje ciemność. Nie ma tutaj nic, na co warto zwrócić uwagę. Ale jak sobie przejadę wyżej, no tutaj coś już jest. Spójrzcie na te ściany. No takie jakby podokręcane blach do tej ściany, nie wiadomo w jakim celu. Takie coś jakby, nie wiem, kurczę, jakiś kontener? Ale no nie wiem. Nie skupiajmy się nad tym, co to może być. Ważne, że są blachy, więc to już świadczy o tym, że to raczej nie jest jakiś tam fragment cyrku. Chyba że zaplecze cyrkowe tak może wyglądać. Po drugiej stronie mamy to samo. Jakieś blachy, czy to... Ciężko powiedzieć w sumie. Blacha, czy to... No nie, no... Tak mi to wygląda. Albo jakieś dechy. Po lewej na pewno mamy żelastwo. Tu nawet są jakieś łączenia, jakieś rury.
Więc to by mogło świadczyć, że to jakieś są pomieszczenia piwniczne, aczkolwiek niekoniecznie, bo tutaj mamy jakiś może obiekt. Ciężko powiedzieć, ponieważ jest tutaj to zacienione. Mamy tu po prostu czarną plamę, przez którą niewiele widać, właściwie nic nie widać. Tu coś jest, jakieś małe coś, ale to raczej nie jest jakiś ważny element. To mi się kojarzy z jakąś klatką schodową. To by mogła być klatka schodowa i te schody by prowadziły oczywiście w dół, no bo innej opcji nie ma. A to z kolei oznacza, że ta pierwsza myśl, która mnie dopadła podczas losowania, że to może być jakiś cyrk, no to ewidentnie nie pasuje już po bliższym przyjrzeniu się tej grafice. Co mamy w tle? W tle mamy jakieś okno. Okno na świat. A na środku stoi nasza bohaterka. Chociaż niekoniecznie, to jeszcze zależy od tego, co postanowię ostatecznie. No ale za tą kobietą jest jakiś reflektor. Reflektor, który świecąc na nią rzuca cień. Ona, wydaje mi się, że stoi przodem do nas. Powiedzmy, że ta grafika jest taką perspektywą osoby siedzącej naprzeciwko tej tancerki, chociaż tancerki niekoniecznie, ona w sumie nie musi tańczyć, ona może iść, ona w tej chwili może iść. Zobaczcie, jak jest, jak ma ułożone nogi, jedna za drugą, bardzo, bardzo precyzyjnie. To jakby szła po jakiejś linii albo robiła test na trzeźwość. I te jej ręce, tak? Te jej ręce, one nie są ułożone w jednej płaszczyźnie. Widzimy, że jest taka nierówność. O czym to może świadczyć? No nie wiem. Też w sumie, czy ta ręka nie jest czasem dłuższa? A może tylko takie złudzenie. Tak troszkę idzie jak Freddy Krueger w pierwszej części filmu na Na wejściu. Też tak szedł przez taką wąską uliczkę, jak chciał dopaść swoją ofiarę i tak rozłożył podobnie ręce, tylko że mu się wtedy wydłużyły, ale to tylko takie nawiązanie. Spójrzmy na jej twarz, a właściwie na brak twarzy, bo w sumie jej nie widać, więc tej twarzy, więc no daje to wiele możliwości. Daje wiele możliwości, bo ona może coś skrywać. Ona w sumie ogólnie tutaj wygląda jako atrakcyjna, zgrabna, ale w rzeczywistości, kiedy światło padłoby z drugiej strony i byśmy zobaczyli jej oblicze, to niekoniecznie mogłoby być już tak kolorowo. Tę ozdobę cyrkową, ten szczyt pawilonu byśmy sobie darowali, bo tutaj na nic on nie wpływa, chociaż taka dekoracja mogłaby być jakąś imitacją cyrku. To się dzieje, no tak sądząc po ogólnym designie tego pomieszczenia, to się dzieje w jakiejś starej, starej ruderze, w jakimś opuszczonym, nie wiem, może jakimś bloku, jakimś może biurowcu starym, po którym zostało tylko no, to, co widzimy na grafice. No i są jeszcze te drzwi, to te drzwi mogą prowadzić w różne, mogą prowadzić do czegoś tajemniczego, albo po prostu są zamknięte, nikt tam nie wchodził, bo nie ma za czym, albo też są otwarte, każdy może wejść, chociaż klamki nie widzę. Ty, to właściwie są drzwi, czy to jakaś stara szafa? Teraz to nad tym się można zastanowić. Nad tym się można zastanowić. Co mamy w tym rogu? W tym rogu jakaś stara lampa nieświecąca. Jakieś bazgroły na ścianach. A tutaj co to? Czy jakiś taki Superman? Tutaj miałby, tu ma głowę, taki memiczny Superman. Tu miałby rękę i jakąś tam pelerynę. A tu nogi. Nie wiem, czy wy to widzicie, czy tylko to jest takie moje urojenie, ale dla mnie to wygląda komicznie. A tutaj widzę jakiś taki zarys, śmieszny zarys po prostu. Tu mamy jakieś malowidło, wąż, prehistoryczne malowidło, wąż, który idzie, żeby wpierniczyć jakiegoś innego zwierza. Olbrzymi wąż, tak troszkę jak krowa z Minecrafta tutaj, taka kanciasta noga, kanciasty tułów, druga noga i tutaj kawałek głowy, która została użarta przez węża.
No dobrze. A właśnie, a propos tego światła za okna. Tam jest chyba jakiś grzejnik? Tak, to może być jakiś grzejnik. Co by świadczyło, że to faktycznie może być oknem, bo przeważnie te grzejniki są umieszczane pod parapetami, a światło dobiegające za tego okna, bardzo symetrycznego zresztą, może dobiegać z ulicy. To może być jakaś dzielnica opuszczona, ale światło się świeci, bo ktoś tam kiedyś postawił słupa z lampą i tak już zostało. Tu jeszcze mam jakieś malowidło ścienne. Nie wiem, rybka jakaś? Coś takiego. No i dobrze. I ta pani zmierza sobie w naszą stronę. Zmierza sobie w naszą stronę z pełną gracją. Ten jej cień. To nawet cień się dobrze ułożył. Ręka wygięta, ręka wygięta. Cień. Tutaj tak podobnie ułoży. Ten cień również się bardzo podobnie ułożył do tego kształtu. Ale co w związku z tym? No chyba niewiele. Trzeba się zastanowić nad tym, kim ona właściwie jest lub kim może być. No i tutaj są dwie drogi. Tak na pierwszy rzut oka widzę. Albo będzie kimś złym, albo będzie kimś dobrym, kogo trzeba wyzwolić od tego miejsca. Bo to miejsce może być zarządzane przez jakąś złą organizację, grupę przestępczą, być może. No bo w takich miejscach raczej, nikt nie uprawia sztuki. Co właściwie ona może symbolizować, przedstawiać? Co ona tam właściwie robi? Kim ona jest? Jest tyle pytań, tyle pytań. W każdym razie jest ona najważniejszym tu elementem. Ale jakieś dodatkowe informacje już też udało mi się tutaj zdobyć, prawda? Wieżowiec to jest jedna informacja, myślę, taki punkt zaczepienia, który mogę wykorzystać podczas pisania.
Drzwi, szafa, <laughs> szafa do Narni. No nie, no nie będziemy tutaj wyskakiwać, kurczę, z gadającymi zwierzakami, ani nic w ten deseń. Spojrzę na nią z daleka. Coś tam może mi się w głowie już ukształtowało, ale muszę chyba z tym się po prostu, jak to się mówi, przespać. A może jeszcze jakieś informacje wydobędę z tej grafiki. Też zaraz, zaraz, mówiłem, że klatka schodowa to może być, tak? Ale to mi wygląda, że to jest jakiś mebel chyba. Tu ma jedną nogę, drugą nogę i ta przestrzeń między dnem, może jakaś komoda czy co, no nie wiem. Nie przypomina mi to za bardzo niczego, jakbym... Chyba że jakiś taki, nie wiem. Nie, dobra, nieważne, to by było głupie. Szkoda, że nie wiemy nic o tej osobie, która patrzy się na tę kobietę. W końcu wiadomo, bo jesteśmy tylko oczami tej osoby. Ja w ogóle na początku zakładałem, że opiszę ją jako główną bohaterkę, ale teraz patrząc się na ten jej chód w naszą stronę, to już mam inną wizję, bo być może ona wcale nie będzie taką nieszczęśliwą bohaterką, za jaką ją miałem wziąć. Może zrobię z niej kogoś złego. Może ona wcale nie musi być człowiekiem. Troszkę dylemat, bo jak na początku stworzę złą koncepcję, to już potem wszystko szlag trafi, a tego bym chciał uniknąć. Chciałbym tę grafikę jeszcze bardziej przesunąć, ale już tyle, już tam nic nie ma, tam jest już tylko pustka. A może jeszcze ją przybliżę. Tu ma jakąś dziurę. Dziura jedna, dziura druga. To akurat by mogła... Cholera, przecież... Czekajcie, czekajcie. Po przybliżeniu to takie piksele widać. Ten piksel. I tutaj jest takie coś na tych czterech pikselkach, to takie coś mi się...
Tutaj jakby... O kurde. Ona ma krzywe oczy. Jedno większe, drugie mniejsze. A to ma jakby dziurę w ustach. O kurczę, no ja tu dostrzegam faktycznie smutną buźkę. Mhm. Może tylko tak mi się wydaje, ale coś w tym może być. To jest taka druga dziura. Może to jest, kurde, jakiś... Kurde, Frankenstein wersja woman. No w każdym razie, jak tak patrzę, to wygląda trochę faktycznie creepy. Ale to tylko może być złudzenie. Bo jak oddalimy, tego nie widać, ale może właśnie o to chodzi, żeby skupić się na tych szczegółach, żeby wszystko dostrzec. Chociaż to oczywiście może być tylko zbieg okoliczności, może to być tak niefortunnie wygenerowany detal. To o niczym nie musi świadczyć. Nie, tu mamy plamy. Jakaś farba. Upierniczona jakąś farbą. Ale no, ewidentnie te dziury widać. Te dziury widać z daleka. Może ona po prostu nie żyje. I też takie pytanie, dlaczego ona właściwie idzie w naszą stronę i co my tam robimy. To jest chyba najbardziej istotne, jeśli chodzi o prowadzenie już fabuły. Ona pełni jakąś funkcję w tym miejscu. Tak samo jak nasz bohater, potencjalny bohater, bo jeszcze nie wiem, czy tak będzie, do którego ona zmierza. Kto ją tu wysłał? Skąd tam się wzięła? Dlaczego my tam jesteśmy? Pytanie, czy też bohater, który siedzi przed nią, jest tam w ogóle z własnej woli? Czy on chciał czegoś doświadczyć? Czy może siedzi związany? Bo na pewno on siedzi, zdecydowanie siedzi, bo spogląda na nią z niższej perspektywy. Może być też związany i oparty o ścianę, albo przykuty do jakiejś rury, skuty kajdankami, które są przymocowane do jakiejś rury, których tutaj nie brakuje, albo do jakiegoś elementu drewnianego, jakiejś belki. Też spójrzmy na kolorystykę.
Jakby tak sobie podzielić tę grafikę. Lewa strona, tak samo jak i prawa, są ciemne. Środek jest oświetlony. Cały środek jest oświetlony z wyjątkiem tej postaci. Ona kontrastuje. Ale jeśli chodzi o sufit, to czy patrzymy z lewej, czy z prawej strony, dostrzegamy te kolory. To jest chyba warte, żeby się nad tym zastanowić, co by to mogło symbolizować w moim potencjalnym planie. Światło i cień. Cień jest wszędzie, światło pada na nią, ale od złej strony. Gdyby ona była kimś złym, to bohater powinien krzyczeć ze strachu, żeby ktoś przybył mu na ratunek. Jeśli byłaby to jakiś opuszczony wieżowiec, budynek, to no, w zależności, jeśli byłby bardzo budynek byłby bardzo wysoki, to najprawdopodobniej nikt by go nie usłyszał. Jeśli budynek byłby niższy, ale oczywiście, ale sądząc po tym, że tutaj mamy światło dobiegające z ulicy, to nie może być to jakiś gigantycznych rozmiarów budynek, co by świadczyło, że gdyby nasz bohater krzyczał o pomoc, to byłaby szansa, że ktoś by go usłyszał, ponieważ echo od takich ścian by bardzo dynamicznie się niosło w głąb budynku i być może ktoś usłyszałby jego wołanie na ulicy pod warunkiem, że nie byłby zakneblowany. Ale jeśli byłby związany i zakneblowany, to znaczy, że na pewno nasz bohater nie znajduje się tutaj dobrowolnie. Na początku też zakładałem, że ta ulica, przy której stoi ten budynek, może być opuszczona. Po prostu to może być jakaś ulica z opuszczonymi budynkami. Ale z jakichś tam powodów światło dalej się świeci, miasto opłaca tutaj, inwestuje raczej w oświetlenie tego obskurnego terenu. Nic, pytań jest bardzo dużo, odpowiedzi na razie jeszcze nie mam. Możecie tylko dać znać, czy macie jakiś, czy mielibyście pomysł, gdybyście to wy mieli napisać opowiadanie do takiej grafiki, czy może raczej ta grafika nie leży totalnie w waszym guście. No cóż, nie mam za bardzo o czym tutaj więcej dyskutować, mówić. W sumie dyskutować nie mam z kim, jestem tutaj sam ze sobą.
Więc pozostaje mi to tylko wyłączyć i tak chyba zrobię. Także trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie. A innym autorom życzę powodzenia.